Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Jak się patrzy. W dzisiejszym odcinku taka nietypowa hulajnoga, dlatego że to będzie maluszek jak na mnie. Ja specjalizuję się raczej w hulajnogach takich, wiecie, bardziej terenowych, mocniejszych. No ale zrobiłem dzisiaj wyjątek, dlatego że myślę, że warto. Warto kilka słów poświęcić tej hulajnodze. Jest to hulajnoga Hiley Tiger 8. Ja już miałem do czynienia z tą marką, testując Hiley Tiger 9, która moim zdaniem jest jedną z najlepszych hulajnóg, jeżeli chodzi o amortyzację. Filmy na temat Hiley Tiger 9 Pro możecie oczywiście zobaczyć na moim kanale, a teraz kontynuujemy na temat hulajnogi Hiley Tiger 8, czyli miejskiej bestii. Jak to mówią, mały, ale wariat. To stwierdzenie idealnie pasuje do tej hulajnogi. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że ta hulajnoga waży zaledwie 22 kg, ma koła 8,5 cala z silnikiem 600 W. A teraz przejdźmy jeszcze do szczegółów. Zobaczcie, jak hulajnoga wygląda z bliska. Hiley Tiger 8 z jednym silnikiem o mocy 600 W nominalnie w szczycie jest to 1350 W, co czyni tą hulajnogę jedną z bardziej wydajnych, jeżeli chodzi o stosunek mocy do wagi. Waga to 22 kg zaledwie. Z baterią 15,5 Ah o napięciu 48 W. Oczywiście wszystko się mieści w podeście, pod podestem. Na samym podeście znajduje się guma, która sprawia, że ta noga jednak tam się trzyma dosyć stabilnie. Drugą nóżkę możemy sobie oprzeć na bardzo trwałym i mocnym aluminiowym podnóżku. Bardzo lubię ten podnóżek. Z frontu hulajnogi znajduje się port ładowania, który jest odkręcany. Zresztą zobaczcie sami. Odkręcamy sobie port ładowania i podłączamy naszą ładowarkę. Po skończonym ładowaniu oczywiście zakręcamy i możemy śmigać. Z przodu mamy również oponę pompowaną dętkową 8,5 cala z zawieszeniem typu C ze sprężynami, które amortyzują nam wszelkie drgania i nierówności, z bardzo dobrymi błotnikami, które już znacie z Hiley Tiger 9 Pro, z bardzo dobrym oświetleniem. Jest lampka, która, no mam nadzieję, że zobaczycie wieczorem, jak to wszystko wygląda. Teraz jeszcze włączymy dodatkowe oświetlenie boczne tutaj z panelu. I mamy też dodatkowe światła, które prezentują się właśnie w ten sposób. Zobaczcie jeszcze, jak działa hamulec. Co nowego, jeżeli chodzi o tą hulajnogę? Jest to pierwsza hulajnoga, na której jeździłem, która ma hamulce bębnowe, a nie tarczowe. To jest dla mnie wielka nowość. Spodziewałem się, że jakość hamowania będzie dużo gorsza. Okazuje się, że praktycznie nie czuję różnicy, porównując ją do hamulców tarczowych, co mnie bardzo zaskoczyło oczywiście na plus. Także tutaj mamy hamulce bębnowe. Ja tutaj tylko nacisnę, zobaczcie.
I koło jest zablokowane. Bardzo dobrze działają. Co jeszcze ważne i czym wyróżnia się ta hulajnoga? Przede wszystkim mechanizmem składania, który ma chyba jako jedyny na rynku specjalną blokadę złożenia. Zobaczcie, jak to wygląda. Zaraz Wam to zdemonstruję. Może pokażę Wam, jak po prostu złożyć hulajnogę na początek. Jak się w ogóle składa hulajnogę. Jeżeli macie problem ze złożeniem hulajnogi, wystarczy wcisnąć przedni hamulec, popchnąć lekko do przodu, wtedy szczycę kierownicy i dopiero podnosimy i wtedy delikatnie, łagodnie nam wszystko się składa. Hulajnoga w tym momencie jest złożona i proszę bardzo. I jak ktoś nie lubi chodzić na siłownię, to zawsze te 22 kg może sobie trochę poćwiczyć. Dobrze, a teraz jak się rozkłada tą hulajnogę? Rozkłada się bardzo prosto, w ten sam sposób. Znowu pociągamy za dzyndzel. Następnie też trzymając przedni hamulec najlepiej, energicznym ruchem. I to tyle? Prawie. To jeszcze nie wszystko. Hiley jako jedyna na rynku ma dodatkowe zabezpieczenie złożenia hulajnogi, które znajduje się właśnie tutaj. Jest to bardzo prosty patencik, bardzo fajny zresztą. Wystarczy zrobić taki myczek. Ten element już w tym momencie nam zablokuje możliwość złożenia się hulajnogi podczas jazdy. Jest to niesamowicie proste i genialne jednocześnie. W tym modelu również możemy sobie złożyć rączki, co jest też mega proste i mega fajne. W joyor Y6S, którego miałem dłuższy czas, były to rączki odkręcane. Tutaj mamy na takie zwane zatrzaski. Zobaczcie, jakie to proste. Tak samo z drugiej strony. I zobaczcie, jak teraz mało przestrzeni zajmuje kierownica. Do bagażnika idealnie. Zapytacie pewnie, <laughs> jak się składa te rączki. Prosto, ale skutecznie. Przechodzimy teraz do omówienia tego, co znajduje się na samej kierownicy, czyli gripy wykonane z gumy. Bardzo dobrze leży na nich dłoń. Może odpocząć. Oczywiście klamka hamulca bębnowego. Następnie tutaj panel sterowania z oświetleniem. Następnie, tak jak widzieliście, tutaj ten mechanizm składania z bliska. Jeszcze raz. Dodatkowo jest możliwość regulacji. Widzicie, tutaj po złożeniu mamy taką śrubeczkę. Po wykręceniu lekko jej mechanizm składania będzie stawiał większy opór. Dzięki temu będzie większa stabilność na tym odcinku. Przechodzimy dalej do centrum zarządzania hulajnogą, czyli wyświetlacz. I oczywiście, jak to w Hiley, standardowo czytnik kart NFC. Dwa piknięcia sygnalizują, że hulajnoga została zablokowana i jak widzicie, nie możemy jej włączyć. A teraz jeszcze raz powtórzymy tą czynność, kolejne dwa piknięcia. W tym momencie nastąpi, tak jest, włączenie wyświetlacza. Sprawdźmy, jak brzmi dzwonek. Działa!
Oczywiście na takie dzwonki nikt nie zwraca uwagi, co sam ostatnio testowałem. Dziękuję. Dobra, zobaczmy jeszcze, jak działa światło. Czy w ogóle działa. Przejdźmy zatem do wyświetlacza i manetki prędkości jednocześnie. Mamy tutaj dwa przyciski, które wyłączamy i włączamy w hulajnogę oraz jeden przycisk, po którego przytrzymaniu włączymy dodatkowo oświetlenie boczne, czego też pewnie nie zobaczycie, bo jest za jasno. Tutaj jest znak, że właśnie takie oświetlenie zostało włączone. Następnie, jak widzicie, manetka gazu. Jakie mamy opcje? Standardowe trip, czyli wycieczka, czyli dystans do wyłączenia hulajnogi. Następnie ODO, dystans, jaki przejechała hulajnoga ogólnie. Oczywiście przejechałem na niej dużo więcej kilometrów, ale niestety no przypadkowo zresetowałem ustawienie. Następnie mamy napięcie baterii 52,1 V, także hulajnoga jest naładowana prawie na maksa. No oraz czas, po którym wyłączy się wyświetlacz. Dodatkowo możemy sobie zmieniać biegi kolejnym przyciskiem. Mamy trzy biegi, także trzy możliwe prędkości. Oczywiście z drugiej strony również jest grip i również jest klamka hamulca. Moi drodzy, zapomniałem dodać, że kierownica w Hiley Tiger 8 jest składana. Regulowana, w sensie wysokość jest regulowana. Maksymalna wysokość, jaką uzyskujemy, jest tutaj zaznaczona białą linią. Nie powinniśmy przekraczać tej wysokości, żeby no, nie spowodować wypadku, więc lepiej nie przekraczajmy tej linii i zaciskamy w ten oto właśnie sposób. Jest to bardzo szybka możliwość regulacji kierownicy. A teraz jeszcze zobaczycie, jak wygląda amortyzacja w tym modelu. Pamiętajcie, mam 110 kg, ta hulajnoga ma maksymalną dopuszczalną masę 100 kg, więc producent dużo zaryzykował, wysyłając mi ją. Chyba sobie zdaję sprawę, jak ja testuję hulajnogi. Może w tym odcinku ją oszczędzę. Także, no sami ocencie, no, grubas na hulajnodze. Czy słyszycie jakieś w ogóle skrzypienie, jakieś cokolwiek? Ta amortyzacja jest naprawdę genialna. No nie chcę na niej skakać, bo boję się, że faktycznie mogę jej zrobić krzywdę, ale nie, no jak już daję sobie radę ze mną, to naprawdę jest spoko. Czas na krótkie podsumowanie. Kilka zalet, kilka wad. Moim subiektywnym zdaniem oczywiście. Największą zaletą tej hulajnogi jest jej masa, czyli 22 kg. To jest naprawdę niewielka masa. W stosunku do jej mocy, czyli 600 W, ale w szczycie 1350 W. To się naprawdę rzadko zdarza w tej klasie hulajnóg. Dodatkowo amortyzacja, która też jest genialna moim zdaniem, choć jest tylko sprężynową amortyzacją, ale jest genialna. Kolejnym dużym plusem jest blokada mechanizmu składania, bo sam mechanizm składania już jest dosyć znany, ale jeszcze nikt nie zastosował wcześniej tego mechanizmu, który polega na blokadzie, jak już to wcześniej widzieliście, nie? Jeszcze na plus oczywiście uznaję czytnik NFC.
Jedną z większych wad i chyba jedyną jest umiejscowienie portu ładowania, który, moi drodzy, znajduje się z przodu. I kiedy odkręcimy sobie, to, że jest odkręcane, to też jest plus oczywiście. Kiedy odkręcamy i wkładamy tutaj ładowarkę, no niestety ruszając kierownicą możemy zahaczyć o ładowarkę i uszkodzić gniazdo. Wiem, że to jest mało prawdopodobne, ale się może zdarzyć. Także Hiley Tiger 8 to naprawdę dobra hulajnoga, którą z czystym sumieniem polecam. Praktycznie moim zdaniem nie ma wad, z wyjątkiem umiejscowienia tego umiejscowionego portu ładowania, który tak naprawdę też można powiedzieć, że to jest taka wada już na siłę. Mocne błotniki z przodu i z tyłu, wiadomo. Jak masz na imię?
Kuba.
Kuba, witaj. Czy oglądasz, czy śledzisz mój kanał, jak się patrzy na YouTubie?
No oglądam, ale rzadko.
Ale teraz na pewno będziesz, bo będziesz w odcinku. Dobra, przytrzymam ci twoją hulajnogę. Kuba, powiedz mi tak szczerze, wizualnie, jak ci się podoba Tiger 8 od Hiley?
Bardzo ładnie jest.
Bardzo ładny. Pewnie chciałbyś się przejechać na niej.
No nie wiem.
<laughs> Nie wiesz. No może i tak, bo to jest taka hulajnoga, która jednak ma troszeczkę mocy, ale mówisz, że ogólnie ci się podoba. No to fajnie. Mi też się, powiem szczerze, podoba. Także jak chcesz, możesz pozdrowić kogoś do kamery.
Pozdrawiam wszystkich.
Ja również. I zapraszam na kolejny odcinek, który jak zwykle co niedzielę na kanale Jak się patrzy. Trzymaj się. Hej. Kurczę, zobaczymy, czy dobrze wyszło.